12 lutego 2020 roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piotr z tej strony się kłania. Spojrzymy sobie szybko na rynek przed otwarciem Londynu. Jeśli chodzi o sesję azjatycką, to największym wygranym dolar nowozelandzki po decyzji Nowozelandzkiego Banku Centralnego o pozostawieniu stóp na niezmienionym poziomie. Co więcej, spike do góry na Nowozelandczyku zawdzięczamy oświadczeniu po decyzji, z którego wynika, że Centralny Bank Nowej Zelandii zakończył cykl obniżek stóp procentowych i następny prawdopodobny ruch to będzie ruch do góry. Tyle tylko, że na razie dają sobie czas w okolicach 18 miesięcy. Jeśli chodzi o Nowozelandczyka notowanego z dolarem amerykańskim, dwie istotne rzeczy, które mnie osobiście rzucają się w oczy, to albo kwestia małej konsolidacji, z której wychodziliśmy do góry i testowaliśmy over-under, w związku z czym obecny powrót to nic innego jak retest tej konsolidacji. Ok? I tutaj z tego obronną ręką wyszliśmy w okolicach 50%, a przy poziomie 63,80, 64. Problem polega na tym, z perspektywy kupujących, że w chwili obecnej, jeśli chodzi o wykres dzienny, testujemy ostatnie miejsce propodażowe. Mieliśmy do czynienia ze spadkiem, który wybił ostatni popyt, bazą i kontynuacją do spodu. Ta kontynuacja do spodu wybiła kolejny popyt, w związku z czym <clears throat> ta baza tutaj, przepraszam, ma kolosalne, kolosalne znaczenie. A w związku z tym z perspektywy kupujących i sprzedających, by jedna i druga strona mają szansę w cudzysłowie mieć pełne ręce roboty. Sporo będzie zależało od zamknięcia dnia, natomiast okolice 65, gdybyśmy podeszli pod 65, szukali stop lossów, to tu jest w cudzysłowie case dla sprzedających, według mnie okolice 65.
Okay? Z perspektywy kupujących w tym wypadku, gdyby rynek wrócił w okolice 64,25, 64,00, głównie z perspektywy wybicia wczorajszych maksów i poniedziałkowych maksów, to jest raz, tutaj jest okolice 64,25, jak i otwarcie tygodnia, w tym wypadku 64,05. W związku z czym mamy spread w okolicach figury i tutaj z tej perspektywy tak bym do tego podszedł. Kto wie, czy nie lepszym wyborem będzie kwestia dolara nowozelandzkiego w notowaniach z Kanadyjczykiem. A tutaj też należałoby się odrobinę uzbroić w cierpliwość. A kwestię obecnego zachowania to również kwestię retestu wyjścia górą z konsolidacji. Ok? Mamy test tej konsolidacji, mamy obroniony dość istotny, okrągły poziom 0,85, który jak widzimy wielokrotnie albo jeśli byliśmy powyżej, sprzyjał kupującym, jeśli byliśmy poniżej, sprzyjał sprzedającym. W związku z czym z perspektywy średniego terminu, biorąc pod uwagę możliwy dolny swing w dniu dzisiejszym, nastawiłbym się na kwestię być może jeszcze przetestowania tego swingu, bardzo podobnie jak w przypadku Nowozelandczyka z dolarem amerykańskim, poziomy związane z otwarciem tego tygodnia. To nie musi być testowane dzisiaj, jutro, to może być testowane w przyszłym tygodniu. Ok? Być może jeszcze jedno podbicie i później dopiero squeeze w kierunku 87,30, 87,50, w kierunku over-under 80, 88. I ten scenariusz będzie miał szansę na realizację tak długo, jak pozostajemy powyżej 85 w cenach zamknięcia. Tutaj przydałoby się z perspektywy Kanadyjczyka, żeby ropa zeszła pod poziom 50, dość gwałtownie się zamknęła pod tym poziomem, a jest szansa na fajerwerki na rynku ropy w dniu dzisiejszym, bo przypominam, że czekamy na publikację dotyczącą zapasów. Prywatne dane, które są publikowane zazwyczaj dzień wcześniej po sesji za oceanem w okolicach godziny 22:30 czasu polskiego, pokazały trzecią z rzędu nadwyżkę przekraczającą oczekiwania i to nie pomaga teoretycznie, nie powinno pomagać bykom, a jednak Sesja azjatycka przynosi próbę utrzymania poziomu 50. Ponownie, bardzo podobnie jak w dniu wczorajszym, próbujemy wyjść powyżej poziomu związanych z otwarciem tygodnia i to będzie kluczowe. A ropie może pomóc kwestia pozytywnego sentymentu, bo spada liczba w mieście Wuhan, jak i w całej tej prowincji, jeśli chodzi o koronawirusa, spada zachorowanie, tak, liczba nowych przypadków i biorąc pod uwagę te informacje, które napłynęły na rynek podczas sesji azjatyckiej, mamy do czynienia na przykład z pozytywnym zamknięciem na Nikkeiu, tak? W związku z czym ten risk on tak zwany, czyli pozytywny sentyment na rynku, może przełożyć się na to, że zobaczymy tutaj jeszcze byczą akcję, czy próbę byczej akcji na rynku ropy. Natomiast myślę, że jest szansa na rozstrzygnięcia po południu w czasie sesji w Nowym Jorku. No i zobaczymy, czy z obroną, czy z przełamaniem. Jeśli pamiętacie plan, który sobie na rynku ropy przygotowywaliśmy, to jakby dopóki nie ma zamknięcia pod poziomami, które omawialiśmy, no to tutaj gdzieś w cudzysłowie skubanie tych centów na rynku ropy z drugiej strony ewentualnie może mieć miejsce. Bardzo ciekawie wygląda kwestia euro-dolara, bo tutaj również zbliżamy się do dość istotnych poziomów. Okay? Kwestie możliwego over-under, kwestie ewentualnie dokończenia biznesu. I sprawa jest o tyle ciekawa, okay, że już byliśmy w dniu wczorajszym bardzo blisko tych poziomów. To są poziomy w okolicach 0,885, a minima, które zanegują ten scenariusz, są bodajże 79, jeśli się nie mylę. Tak jest, 79. W związku z czym mówimy tak naprawdę z perspektywy wykresu dziennego o możliwym trade'zie z 6-7 pipsowym stop lossem na etku z dziennego. Tyle tylko, że nie podoba mi się to, co się wydarzyło w dniu wczorajszym, tak? Ten dolny cień z wczoraj być może, że jest tylko do wybicia na 2-3 pipsy, ale to jest według mnie, tu jest zaproszenie, żeby spróbować zmierzyć się z tymi minimami. Jeśli dołożymy do tego, jeśli ten pozytywny sentyment z sesji azjatyckiej przełoży się na Europę czy na Nowy Jork, to myślę, że możemy zobaczyć poziomy nawet niższe. Z perspektywy sprzedających niestety czekałbym na poziomy związane z otwarciem tygodnia i z maksami z tego tygodnia. Mówimy o poziomach w okolicach 9,50. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Tyle ode mnie. Spokojnego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.